Hej, akurat dzisiaj idealnie się złożyło, bo sobie robimy układzik. Może nie układzik, ale po prostu zobaczycie, jak wyglądają tradycyjne spotkania w Nor- North Roses. Więc tutaj sobie czekam i jestem jako trzecia, więc no jest git. No. Jakby co, klub się znajduje, o ile się nie mylę, na Cookie Valley, więc wpadajcie, bo jest naprawdę super i ma mnóstwo członków, a ludzie są naj... a ludzie są mili. Zobaczycie, nie, nie będziecie się nudzić. Sobie czekam tutaj, więc no, tutaj, tutaj sobie piszą. Sobie poczekajcie. Więc no, troszeczkę trochę będzie problemku, ale spokojnie, spokojnie. Będzie trochę problem ogólnie z nagrywaniem tego wszystkiego, bo boję się po prostu, że tego nie nagram idealnie. To jestem ja. Sobie czekamy, aż się ruszą, <laughs> więc no to troszeczkę zajdzie, zanim się ruszą, bo na razie nic nie wiemy. Tutaj taka, nie wiem, czy widzicie, może wam przybliżę. Tutaj siedzi, o, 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 tak, tak, jest dobrze. Tutaj siedzi, stoi osóbka, która będzie nas nagrywała, więc no. My tu sobie czekamy i o, sobie ruszamy. E, oby mi się dobrze <laughs> nagrało, bo po prostu nie wiem, jak mam to nagrać. Jezu, ta się, ta, ona się zatrzymała. Co to jest? Co to kobieto jest? Co to kobieto jest? To, ta tutaj się zatrzymała. Jezu święty, muszę się zatrzymać, żeby ona wyszła. Przyspieszcie. E, co? Aha, ja w tą stronę, Jezu, zapomniałam. Jezu, ale ja tak dawno nie byłam w tym klubie. Jest to jest szok. Ona, ona jest głupia. Aj, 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 aj. Zaraz to się z- nie, będzie na mnie, że nie tak. Kaja. Czekajcie. Wejdziemy sobie na dupę konia. E, jeszcze raz. Dobra, musimy tam lecieć. Rusz się, kobieto, rusz święta. Ale w tą stronę, jak? Ale w tą stronę. <laughs> Ja nie mogę, ale bez sens, bez sens i to wielki, więc... Dobra, ustawię się gdzieś. Byle gdzie, po prostu, żeby się ustawiło. Ogólnie dołączajcie do tego klubu. Klub się jeszcze raz powtarzam, nazywa się na Cookie Valley, jest naprawdę cudowny. Polecam, miłe osóbki. No. Sobie tutaj czekamy, tutaj jest jedna osoba. Teraz jestem jako nie trzecia, ale inna, po prostu no. A sobie po prostu poczekamy chwileczkę.
O, ruszamy, ruszamy. Rusza się koń. Ogólnie jestem jakby co to koniem naszym klubowym jest Fryzulek, więc no ta, ta se idzie stępem i jakby nigdy nic. I sobie skapnęło się, że ja ją wyprzedzam. Kobieto, ty musisz się skapnąć, że, że ja pierdolę. Przepraszam. Ale no, naprawdę się tak wkurzyła na mnie. Czekaj. Co? Mm, Wolta. Ja nie mogę. To takie skomplikowane, że nie dam rady normalnie tego. Ja nie... Super. Wy, wyślę elfowi. Super. He, więc tak to się prezentuje. Nasz cały klub. Jeszcze wam pokażę cały malutki klubik. Ogólnie się skapniecie wszystko z tym. Więc no. Pa, pa, pa.